Japońskie podwodne lotniskowce, które miały zaatakować Kanał Panamski. Podczas II wojny światowej walczące strony realizowały czasami szalone pomysły i projekty. Jednym z takich dziwnych projektów były okręty podwodne Sen Toku typu I-400, tak zwane podwodne lotniskowce. Były to największe okręty podwodne, które zbudowano podczas II wojny światowej. Dopiero w latach 60. XX wieku pojawiły się większe jednostki. To między innymi te okręty miały być później wykorzystane do szalonego pomysłu zaatakowania śluz Kanału Panamskiego. Japońska doktryna. Nippon Kaigun, czyli cesarska marynarka wojenna Japonii w czasie II wojny światowej, wykorzystywała różne typy okrętów podwodnych, których głównym zadaniem było atakowanie amerykańskiej floty w trakcie operacji bojowych. Japońskie okręty podwodne nie mogły natomiast swobodnie atakować i operować wokół baz floty amerykańskiej oraz portów przeładunkowych floty handlowej, gdyż były za daleko. Planiści japońscy, chcąc móc atakować flotę amerykańską daleko od wysp japońskich, postanowili wprowadzić do uzbrojenia nowy typ oceanicznych okrętów podwodnych dalekiego zasięgu. Japońska koncepcja zakładała posiadanie okrętów podwodnych o zasięgu globalnym, przekraczającym 33 tysiące mil morskich wraz z odpowiednim zapasem żywności oraz paliwa. Taki okręt pozwalałby na dotarcie do dowolnego miejsca na ziemi, dawał również nieograniczone niemal możliwości operacyjne i co najważniejsze, umożliwiał atak baz i portów na terytorium Stanów Zjednoczonych. Japończycy zdawali sobie sprawę, iż takie ataki nie mają większego znaczenia strategicznego, ale zmusiłyby Amerykanów do zwiększenia ochrony portów lub miast przybrzeżnych, co wiązałoby się z zaangażowaniem większej ilości wojska do ochrony terytoriów USA, a tym samym mniej Amerykanów by walczyło. Twórcami tej koncepcji był admirał Isoroku Yamamoto i kapitan Kameto Kurushima. Opracowali wspólnie projekt okrętu podwodnego do bardzo długich rejsów, który mógł przenosić w specjalnych hangarach do 3 wodnosamolotów. Okręty dawały możliwość przenikania daleko w głąb wód kontrolowanych przez US Navy. Nowatorski pomysł po uzyskaniu akceptacji przez dowództwo floty został skierowany do prac projektowych. Dowództwo Nippon Kaigun zamówiło wstępnie 18 jednostek tego typu, nazwanego Sen Toku, typ I-400.
Projektowanie i budowa. Budowę pierwszego okrętu I-400 rozpoczęto na początku 1943 roku. Następnie w kilkumiesięcznych odstępach położono stępki pod kolejne okręty z tej serii. Oznaczono kolejno jako I-401, I-402, I-403, a budowę I-404 i 405 nie ukończono, gdyż zakończyła się wojna, mimo iż I-404 był ukończony niemal w 90%. Po udanym zamachu na admirała Yamamoto 18 kwietnia 1943 roku koncepcja budowy podwodnych nosicieli wodnosamolotów straciła na znaczeniu. Dowództwo floty nie przywiązywało już do tego projektu większej wagi. Postanowiono zmniejszyć zamówienie z 18 do 9 okrętów, a ostatecznie rozpoczęto budowę tylko 5 jednostek, z czego ukończono 3. Do służby jako podwodne lotniskowce weszły tylko dwa, I-400 i I-401. Natomiast I-402 przemianowany został na podwodny tankowiec z powodu licznych problemów technicznych z napędem. I-402 miał przewozić ropę z Indochin do Japonii, lecz podczas rejsu okręt został zatopiony w pobliżu wysp Goto w 1943 roku. I-403 został również prawie ukończony, okręt miał jednak problemy z silnikami i został ostatecznie zniszczony, będąc jeszcze w suchym doku. Okręty podwodne miały długość 122 metrów, szerokość 12 metrów, wyporność standardową na powierzchni 5223 tony, a w zanurzeniu 6560 ton. Wodoszczelny cylindryczny hangar o długości około 31 metrów i średnicy 3,5 metra mieścił trzy wodnosamoloty uderzeniowe Aichi M6A1 Seiran. Jednostki te mogły się zanurzyć na głębokość do 100 metrów, a ich autonomiczność wynosiła 90 dni. Olbrzymi zasięg wynoszący 37 500 mil morskich był osiągalny przy prędkości ekonomicznej 14 węzłów. Uzbrojenie okrętu. Okręty typu Sen Toku były uzbrojone w 8 wyrzutni torped kalibru 533 mm usytuowanych na dziobie. Jedno działo kalibru 140 mm zamontowano na pokładzie. Okręt posiadał również trzy potrójne działka przeciwlotnicze kalibru 25 mm oraz jedno pojedyncze działko kalibru 25 mm. Głównym uzbrojeniem tych okrętów miały być przenoszone w specjalnych hangarach trzy wodnosamoloty Aichi M6A1, zwane górską mgłą, specjalnego przeznaczenia, bombowo-torpedowe. Samoloty zostały specjalnie przystosowane do rozłożenia na kilka części, tak by zmieścić się mogły w hangarze. Początkowo zakładano, że okręty będą przenosić dwa samoloty, ale podczas prac projektowych uznano, iż warto dodać trzeci hangar dla kolejnego samolotu. Dzięki tej zmianie projektowej wzrosła efektywność bojowa okrętów podwodnych. Samoloty mogły przenosić jedną torpedę wzór 91 o wadze 850 kg lub jedną bombę o masie 800 kg, albo dwie bomby o wadze 250 kg i były podstawowym uzbrojeniem ofensywnym tych okrętów. By ułatwić start samolotów, na pokładzie okrętu zamontowano katapultę. Był to jedyny okręt podwodny podczas II wojny światowej, który posiadał broń ofensywną, pozwalającą na atak odległego celu. Aichi M6A1 Seiran. Prace nad samolotem rozpoczęły się w czerwcu 1942 roku w fabryce Aichi Kokiki. Początkowo miał to być samolot jednorazowego użytku, dlatego nie planowano wyposażyć go w podwozie. Samolot po wystrzeleniu z katapulty zamontowanej na pokładzie okrętu podwodnego i wykonaniu zaplanowanego zadania bojowego miał wodować w pobliżu okrętu. Następnie miano wyłowić załogę, a samolot miał być porzucony. W toku prac koncepcyjnych zdecydowano się na zamontowanie pływaków, a okręty wyposażono w dźwig umożliwiający podniesienie samolotu, a następnie zdemontowany mógł być przechowany w hangarze. Łącznie wyprodukowano 28 sztuk samolotów w trzech wersjach. Wodnosamolot Aichi M6A1 był dwumiejscowym, wolnonośnym dolnopłatem o konstrukcji metalowej. Należy wiedzieć, iż wiele samolotów produkowanych w czasie II wojny światowej miało konstrukcję drewnianą. Podwozie samolotów było pływakowe na wolnonośnych pylonach, których montaż lub demontaż trwał tylko 2,5 minuty. Poszczególne elementy samolotu dawały się składać do małego hangaru. Składane były płaty oraz część usterzenia. Złożony samolot znajdował się w hangarze na zaprojektowanym wózku z siłownikami hydraulicznymi. Z hangaru złożony samolot był wytoczony po szynach, które były przedłużeniem toru katapulty. Dzięki siłownikom ustawiano samolot w pozycji startowej. Skrzydła rozkładały się hydraulicznie. Następnie mechanicy doczepiali do nich pylony oraz pływaki. Całkowity montaż samolotu trwał zaledwie 6 minut.
Dzięki temu okręt szybko mógł wystrzelić samoloty i bezpiecznie się zanurzyć. Wystrzelenie trzech samolotów to raptem tylko około 18 minut. Dobrze to świadczyło o zastosowanych rozwiązaniach technicznych i o wysokim wyszkoleniu załogi. Samolot był wyposażony w silnik tłokowy, chłodzony cieczą w układzie odwróconego V. Co ciekawe, silnik ten był wierną kopią niemieckiego silnika Daimler-Benz DB 601A. Plan ataku na Kanał Panamski. W 1945 roku, w maju, gdy zakończyła się wojna w Europie, admiralicja japońska postanowiła wykorzystać dwa okręty I-400 i I-401 wraz z kilkoma przebudowanymi mniejszymi okrętami podwodnymi, które również wyposażono hangary z wodnosamolotami do ataku na Kanał Panamski. Celem ataku miało być utrudnienie w przerzuceniu okrętów US Navy z Atlantyku na Pacyfik po zakończeniu walk na Europejskim Teatrze Wojennym. Zamknięcie szlaku morskiego przez Kanał Panamski mogło znacząco również ograniczyć dostawy zaopatrzenia dla walczących wojsk amerykańskich, a tym samym dać nieco czasu na odbudowę potencjału japońskich garnizonów rozsianych po wyspach Pacyfiku. Pomysł uzyskał akceptację Sztabu Generalnego Marynarki Wojennej. Zadanie nie wydawało się zbyt trudne. Należało tylko podczas ataku zniszczyć urządzenia śluz lub uszkodzić same śluzy, by na wiele tygodni zablokować możliwość przepłynięcia przez kanał. Wystarczyło, że jeden z sześciu wodnosamolotów skutecznie trafi w wrota śluzy i wtedy uniemożliwiłby korzystanie z tego szlaku wodnego. Pilot, zrzucając bombę w zawiasy wrót śluz, praktycznie zablokowałby cały Kanał Panamski. Sam kanał posiadał 12 śluz, a ekspedycja japońskich okrętów podwodnych miała mieć do dyspozycji 10 samolotów Aichi. Uszkodzenie tzw. wrót wspornych kanału Panamskiego byłoby nie lada problemem dla Amerykanów. Okręty wojenne US Navy musiałyby wyruszyć w długi rejs dookoła Ameryki Południowej, a to znacznie wydłużyłoby ich dotarcie na Pacyfik. W ataku na Kanał Panamski miały wziąć udział dwa okręty podwodne I-400 i I-401 oraz dwa nieco mniejsze okręty typu A I-13 i I-14. Oba zostały zbudowane w stoczni Kawasaki w Kobe. Okręty tego typu pierwotnie miały przenosić tylko jeden wodnosamolot rozpoznawczy E14Y1.
Ale w związku z planowanym atakiem na Kanał Panamski powiększono hangar, aby pomieścić w nim dwa Aichi. Dowództwo japońskie 15 grudnia 1944 roku sformowało pierwszy dywizjon okrętów podwodnych pod dowództwem komandora Tatsunosuke Ariizumi do przeprowadzenia ataku. W styczniu 1945 roku rozpoczęto opracowywać szczegółowy plan misji, a po analizie danych wywiadowczych podjęto decyzję, by zaatakować tylko jedną śluzę i była to śluza zwana Gatun. Na początku maja 1944 roku przedstawiony został zarys planu. Za najbardziej odpowiedni termin ataku uznano koniec sierpnia i początek września. Okręty podwodne postanowiono przebazować do Kuminato na Honsiu, skąd miały przejść na Pacyfik i skierować się do wybrzeży Ameryki Południowej. Start samolotów Aichi miał nastąpić blisko 185 km od wybrzeży Ekwadoru i około 300 km na południe od Panamy. Miejsce zostało tak wybrane, by nikt nie mógł odpowiednio wcześnie wyśledzić samolotów i okrętów podwodnych. Samoloty po przeleceniu nad Kolumbią i dotarciu do Morza Karaibskiego, lecąc wzdłuż wybrzeża, miały dotrzeć do kanału i zaatakować śluzę Gatun. Po wykonaniu misji samoloty miały wrócić na umówione miejsce spotkania z okrętami podwodnymi. Dowództwo postanowiło przed misją przeprowadzić grę wojenną. Czy taki atak ma szansę powodzenia? Podczas tej gry postanowiono wszystkie samoloty uzbroić w bombę 800-kilogramową. Gra wojenna pokazała, iż małe doświadczenie pilotów w tak precyzyjnym ataku może zakończyć się niepowodzeniem całej misji. Pod koniec wojny Japończycy mieli coraz mniej doświadczonych pilotów. Dlatego postanowiono, iż atak będzie miał charakter kamikadze. Uderzenie samolotu wraz z bombą i pozostałym paliwem będzie większą gwarancją sukcesu. Do tego atak tylko na jedną śluzę zwiększał możliwość sukcesu całej operacji. Sformowana do tego celu 631 Grupa Powietrzna ćwiczyła w Kundo koło Maizuru podejście do ataku na śluzę Gatun. Podczas samych ćwiczeń stracono dwa Aichi wraz z załogami. Po przeanalizowaniu treningów bojowych sztab szóstej floty uznał, że misja może zakończyć się niepowodzeniem z powodu słabych umiejętności pilotów i plan ataku na Kanał Panamski jest zbyt ryzykowny. Kanał Panamski był dobrze chroniony. Za obronę kanału odpowiadał Panama Canal Department. W jego skład wchodziły różne oddziały piechoty, artylerii i jednostki wsparcia.
Dodatkową ochronę zapewniał 65. Infantry Division, składający się z żołnierzy piechoty portorykańskiej. Osłonę powietrzną zapewniał Sixth Air Force, chroniący południowe podejście do kanału. Samoloty stacjonowały w różnych bazach lotniczych, takich jak Albrook Field i Howard Field. Na terenie Panamy operowała również lotnicza jednostka bombowa Bombardment Group. Oczywiście kanał miał ochronę sił morskich. Naval District zarządzał operacjami morskimi w rejonie. Do dyspozycji miał okręty podwodne, niszczyciele oraz jednostki patrolowe. Dowództwo japońskie wiedziało o tym i dlatego zdawało sobie sprawę, że istotnym czynnikiem będzie zaskoczenie oraz precyzja uderzenia. Japończycy szczególnie obawiali się 32. Eskadry Myśliwskiej, która posiadała myśliwce P-36 Hawk i P-40 Warhawk. Działanie lotnictwa miało na celu zapobieganie ewentualnym atakom wroga, co było kluczowe dla utrzymania bezpieczeństwa i swobodnego przepływu wojennego zaopatrzenia między Oceanem Atlantyckim a Pacyfikiem. Dlatego dwie katastrofy podczas ćwiczeń bojowych wpłynęły na rezygnację z planów ataku. Plany ataku zostały zmienione. Japończycy postanowili zaatakować kilka miast na terytorium Stanów Zjednoczonych. Wybrano San Francisco, Los Angeles i San Diego. Atak miał być symboliczny, bez znaczenia militarnego, lecz ku podniesieniu japońskiego morale. Ta koncepcja ataku, mimo akceptacji dowódcy szóstej floty, nie uzyskała poparcia sztabu generalnego i do ataku nie doszło. W czerwcu postanowiono rozpocząć przygotowania do wysłania okrętów do ataku na amerykańską flotę stacjonującą na atolu Ulithi. Ten plan również nie został zrealizowany, gdyż zakończyła się wojna. Niezrealizowane marzenia. Okręty podwodne Sen Toku pod względem przyjętych założeń były bardzo ciekawymi, innowatorskimi konstrukcjami, które na pewno wpłynęły na rozwój okrętów podwodnych. Po zakończeniu wojny okręty te zostały dokładnie zbadane przez amerykańskich inżynierów i podwodniaków pod kątem rozwiązań technicznych zastosowanych przez Japończyków. Chcieli oni wykorzystać część doświadczeń zdobytych przy projektowaniu i budowie tych okrętów w powojennych konstrukcjach. Amerykanie byli pod wrażeniem wielkości tych okrętów, ich możliwości długiego przebywania na patrolu w powiązaniu z ogromnym jak na tamte czasy zasięgiem operacyjnym sięgającym, tak jak już wspomniałem, 37 500 mil morskich. Mimo nowatorskiego podejścia do wykorzystania okrętów podwodnych jako nosicieli samolotów, okręty te nie odegrały większej roli podczas II wojny światowej. Warto dodać, że Japończycy nie byli jedyni w próbach skonstruowania dziwnych podwodnych okrętów. Przykładem są konstrukcje niemieckie, jak handlowy okręt podwodny Deutschland, czy brytyjskie, jak okręt podwodny typu M2 z czasów I wojny światowej. Historię tych ciekawych projektów przedstawię w kolejnych audycjach. Od czasów II wojny światowej nikt już później nie próbował skonstruować okrętu podwodnego, który mógłby przenosić samoloty. Jeśli chcesz być na bieżąco z audycjami, wystarczy, że będziesz obserwował mój kanał. Pozdrawiam. Witold Rychter.